Bo jak się urodziłem, to mojego ojca już nie było, uciekł. Mama zmarła, jak miałem rok i od tamtego czasu mieszkałem w rodzinie zastępczej, to było szesnaście lat. I po tych szesnastu latach mama stwierdziła, że już ze mną nie daje rady, bo weszłem w alkohol i narkotyki. No i stwierdziła, że się mnie pozbędzie. Mieszkałem wcześniej w domu dziecka. Nie chodziłem do szkoły. I po ukończeniu osiemnastego roku życia, jak dalej się nie uczę, to muszę opuścić, opuścić placówkę. No i tak wspólnie szukaliśmy z panią dyrektor tego ośrodka jakiegoś miejsca dla mnie, żeby na ulicy nie spać. No i znaleźliśmy ogłoszenie w, w internecie Fundacja Po Drugie. Mój dzień wygląda tak, że jeśli mam wolne w domu, to pobudka jest o ósmej, umyję się, pomagam w domu przy obiedzie, coś tam nieraz pomogę. A jak do roboty idę, no to pobudka o czwartej, bo na siódmą muszę być. Jak o dziewiętnastej wracam, to coś tam po-, pomagam jeszcze. W sobotę oczywiście porządki robimy wszyscy. Widzę, że mam więcej możliwości o wiele, bo widzę, że powoli staję na nogi, że znalazłem robotę, mam gdzie mieszkać, mam ludzi, którzy mnie otaczają i są bardzo mili i którzy, którzy chcą mi pomóc, że nie jestem z tym sam. Najtrudniejsze dla mnie jest przemyślenie tego wszystkiego, co się stało w moim, w moim, w moim życiu, bo nie było tego mało. Codziennie walczę z tym, żeby jakby obrócić to w dobry żart, żeby myśleć o tym tak troszkę inaczej, nie tak dołująco. Ale ja myślę też w taki sposób, że to, co się wydarzyło w moim życiu, to jest, moty-, to jest motywacja dla mnie, żebym walczył.
Jak widzisz swoją przyszłość?
Swoją przyszłość planuję w taki sposób, żeby kogoś sobie znaleźć, założyć dom, rodzinę, mieć stabilną pracę, stabilny zarobek. Marzenie mam takie, żeby mi się udało.